Witam serdecznie wszystkich przybyłych na uroczystość pożegnania klas czwartych, dyrekcję, grono pedagogiczne, rodziców oraz Was, drogie koleżanki i koledzy.
Proszę wstać. Baczność, poczet sztandarowy wprowadzić. Do hymnu.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, drodzy uczniowie, mówię po raz ostatni, ponieważ dzisiaj jest to ostatni dzień, jest to wasz ostatni dzień w tej szkole. Od jutra, jak już będziecie mieć w ręku świadectwo, będziecie naszymi absolwentami. Życzę wam wszystkim, jak już weźmiecie te swoje świadectwa w dłonie, żeby chwile w szkole były dla was zawsze miłym wspomnieniem. Byście zachowali to, co najlepsze. Byście tą wiedzę, którą wam nierzadko z takim trudem przekazywali nauczyciele, a wy z takim trudem ją przyswajaliście, żebyście ją wykorzystali w swoim życiu jak najlepiej. Życzę wam powodzenia. Życzę, życzę wam tego, byście w swoim dalszym postępowaniu zawsze pamiętali o naszej szkole. Że, żebyście pamiętali o swoich kolegach, przyjaciołach, żebyście się razem wspierali. Dzisiejsze, ze swojej strony jeszcze chciałem tylko dodać, że tak patrzę na, ten, na was wszystkich, no będzie nam was brakowało, ale pamiętajcie, że szkoła będzie dla was zawsze otwarta. Absolwenci z lat ubiegłych robią sobie u nas zjazdy, robią sobie spotkania. E, także jeżeli kiedyś po latach zapragniecie się spotkać w naszej szkole, również chętnie was tutaj będziemy gościć. E, dzisiejszy dzień, jak już powiedziałem, jest dniem szczególnym, ponieważ, ponieważ za chwileczkę się pożegnamy. Poza tym chcieliśmy wspólnie z wychowawcami, wspólnie z kolegami, nauczycielami, moimi kolegami, chciałem, chcieliśmy wyróżnić tych uczniów, którzy w pewien sposób wybijali się, którzy swoim zachowaniem, swoimi wynikami zasłużyli na pewne szczególne wyróżnienie. Chociaż uważam, że świadectwo ukończenia szkoły będzie dla was, powinno być dla was takim największym wyróżnieniem, bo przyznacie wszyscy, że chyba nie było łatwo. Tym bardziej, tym bardziej jest się z czego cieszyć. Dlatego też wasi nauczyciele, wasi wychowawcy przygotowali pewne nagrody, które pozwólcie teraz uroczyście wręczymy.
Karolina Tomasiak. Jest może z nami? Jest. Karolinie dziękujemy za wzorowe zachowanie, bardzo dobre wyniki w nauce oraz pracę społeczną. Kochani, nie, przed nami nie, niedługo matura. Do, do tych nagród jest dołączony długopis z imieniem, po to, żeby przyniósł nam maturze szczęście. Zapraszam Magdalenę Igielską. Dziękujemy za wzorowe zachowanie, bardzo dobre wyniki w nauce oraz pracę społeczną. Bardzo proszę, proszę szybko od profesora przyjąć gratulacje. No. Może nie. Prosimy Justynę Zyzak. Dziękujemy dziewczyno za wzorowe, za wzorowe zachowanie, dobre wyniki w nauce oraz dobrą frekwencję. Ja też gratuluję. Za wzorowe zachowanie, dobre wyniki w nauce, dobrą frekwencję oraz pracę społeczną dziękujemy również Paulinie Biskup. Zapraszamy.
Poczet sztandarowy wyprowadzić.
Dzisiaj więcej wolno, bo matura już w kieszeni. Otrzymaliśmy to świadectwo dojrzałości. Tęskno nam za gwarem szkolnym i to chyba się nie zmieni, chociaż zawsze się marzyło o wolności. Profesorze, póki jeszcze blisko nas, profesorze, wysłuchaj póki czas. Profesorze, pókiś jeszcze blisko nas, profesorze, wysłuchaj póki czas. Tą piosenką cię żegnamy, profesorze, nasze myśli będą zawsze z tobą szły. Tą piosenką przepraszamy, profesorze, za kłopoty przepraszamy i za łzy.
Jak mam tę maturę zdać? Czy po nocach uczyć się? Czy rozmyślać, martwić się? Po co ja się martwić mam? Wszyscy zdają, ja też zdam. Profesorze, nie bądź zły, byłeś młody, wszak i ty.
Oto drogowskazy i mądrości życiowe, które wyszukaliśmy dla Was, drogie koleżanki i koledzy.
Nie wystarczy zdobywać mądrości, trzeba jeszcze umieć z nich korzystać.
Człowiek jest wielki nie przez to, co ma, nie przez to, kim jest, lecz przez to, czym dzieli się z innymi.
Coś się zawsze kończy, coś się zawsze zaczyna.
Dobre życie przypada w udziale tym, którzy się o nie starają.
Nie wystarczy iść, trzeba iść we właściwym kierunku.
Nie zalety ciała i majątek daje szczęście, lecz prawość charakteru i bogactwo umysłu.
Bądź takim, abyś nie musiał czerwienić się przed samym sobą.
Wiedz, że jest taka zdolność, którą mamy wszyscy. Zdolność zmieniania się. Stwórz koncepcję osoby, jaką chciałbyś być.
Człowiek, który nigdy nie popełnił błędu, nigdy nic nie zrobił. Każde doświadczenie czegoś uczy. Kiedy przestajesz uczyć, przestajesz żyć w pełni tego słowa znaczeniu.
Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż w najlepszym z aut, częściej szare drogi powiatu. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. One lecą drogą do gwiazd, przez niebieski ocean nieba. Ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie Serce, ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Pamiętacie? Każde czterdzieści pięć minut lekcji zdawało się wiecznością, a cztery lata minęły jak jedna chwila. Kończy się prosta droga, którą wspólnie wędrowaliście, pokonując drobne przeszkody i pomagając tym, którzy od czasu do czasu się potykali. Wędrówka trwa nadal, ale już inaczej. Trzeba pożegnać przyjaciół, opuścić przetarty szlak i poszukać nowej drogi, a jest ich tak wiele. Tak łatwo pobłądzić i stracić z oczu cel.
Drogie koleżanki i koledzy, wielki Polak Jan Paweł drugi powiedział ludziom młodym: czasem nie zaszkodzi, jak się nad sobą zamyślisz. To lepsze niż gdybyś miał lekkomyślnie przeżywać swą młodość i gubić wielki skarb, który w sobie nosisz, którym jesteś ty sam, każdy, każda. Pamiętajcie o tych słowach, wybierając dalszą drogę i strzeżcie niepowtarzalnego skarbu swej młodości. Od nas, młodszych koleżanek i kolegów, przyjmijcie najlepsze życzenia radości, wytrwałości i najpiękniejszych zbiorów tam, gdzie codziennie zostawiacie swoje serca, swój umysł i swoje siły. Ponieważ przygotowaliśmy prezent, zapraszamy tutaj na środek przewodniczących poszczególnych klas maturalnych.
Poproszę przewodniczących o pozostanie jeszcze z nami.
Przed czterema laty złożyliśmy uczniowskie przyrzeczenie. Obdarzeni zaufaniem dyrekcji, nauczycieli i rodziców, ślubowaliśmy nie zawieść tego zaufania. Zdobyty dziś patent dojrzałości kończy ten etap rozwoju, a zarazem <clears throat> otwiera przed nami nowe perspektywy. Zanim jednak opuścimy szkolne mury, pragniemy serdecznie z całego serca podziękować dyrekcji, nauczycielom za trud, jaki włożyli w nasze wychowanie i naukę. Serdecznie, chce, serdecznie chcemy być z tą szkołą zawsze związani, by w życiu osobistym i społecznym dobro pomnażać, mądrości przez wiedzę ukazanej nam nie zgubić, uczciwość i rzetelność krzewić. Dziękujemy.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Tak wyraźnie Widzę to. Moja szkoła, jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe. Pierwsza miłość, pierwsze smutki łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Swój dorosły świat.